Cześć, z tej strony Tomek ze Studenckiej Agencji Radiowej i jest ze mną znowu.
Maciek Zawadzki, prezes Koła Naukowego SimLE.
W poprzedniej rozmowie rozmawialiśmy o ogólnie o SimLE i o tym, co to jest, z czym to się je i w zasadzie co robicie.
Cześć.
A teraz chciałbym porozmawiać o rekrutacji i co w zasadzie SimLE oferuje takim pierwszoroczniakom na studiach.
Sytuacja jest następująca. Po pierwsze, do nas można dołączyć przez cały rok. Organizujemy na początku roku akademickiego duże wydarzenie rekrutacyjne. Natomiast jeśli ktoś byłby zainteresowany po pierwszej sesji na przykład, kiedy już zrozumie, czym się, z czym się je studia ogólnie, bo wiadomo, że to różnie bywa na pierwszym roku. Jeśli by chciał dołączyć później, to nie ma żadnego problemu. simle kropka p l slash rekrutacja działa cały rok. To jest formularz rekrutacyjny, który wypełniacie. Tam jest link do naszego Discorda i to jest centrum dowodzenia. Stamtąd się można dowiedzieć wszystkiego. Zachęcam do śledzenia social mediów, natomiast e, jeśli wejdziecie na tego Discorda, to traficie na kanały konkretnych projektów i programów, którymi jesteście zainteresowani i stamtąd już e, dostaniecie zaproszenie albo dowiecie się, kiedy jest najbliższe spotkanie projektowe i będziecie mogli sobie na takie spotkanie dołączyć i zrozumieć już jakby w locie, jak wygląda rzeczywistość w naszym kole. Natomiast taką podstawową rzeczą, którą oferujemy, jest fakt, że posiadamy przestrzeń, warunki i doświadczenie w robieniu projektów studenckich, w robieniu projektów technicznych i w robieniu projektów badawczych. Możecie się nauczyć nie tylko jak robić mechaniczne, programistyczne, elektroniczne rzeczy, ale przede wszystkim nauczyć się pracy w grupie, pracy w zespole, a to jest nieoceniona wartość, zarówno z perspektywy takiej zwykłej życiowej, społecznej, jak i z perspektywy zawodowej. Bo wiadomo, że po uczelni technicznej, ale na dobrą sprawę jakiejkolwiek uczelni, w końcu traficie do jakiegoś zespołu, w którym będziecie się musieli dogadywać, rozumieć i pracować.
No oczywiście, znaczy to jest, to jest w miarę popularne w obecnych czasach.
Tak, więc sytuacja jest taka, że zachęcam bardzo serdecznie do dołączania do nas, ponieważ, no tak jak mówię, poza takim skillsetem technicznym, który możecie u nas rozwinąć, nawet jeśli próg wejścia macie taki, że nie do końca wiecie nawet, co byście chcieli robić, to znajdziecie miejsce sobie w SimLE.
Z twoich opowieści wynika, że pierwszaki i ogólnie ci, którzy nie wiedzą, co robić, są w miarę zaopiekowani, czują się zaopiekowani z, z, z twojego opisu. I ile obecnie członków ma SimLE, tak mniej więcej?
To jest podchwytliwe pytanie, ponieważ różnie bywa, tak powiem.
Aha.
Przed sesją zazwyczaj więcej, w trakcie dużo mniej. Wiadomo, że projekty techniczne mają to do siebie, że, że tak powiem, intensywność ich w trakcie trwania roku czy semestru jest różna i my w pełni rozumiemy, że przede wszystkim trzeba zostać na studiach, żeby dalej móc się angażować w organizacje studenckie.
No tak to wygląda.
Natomiast w tym momencie SimLE zrzesza ponad sto osób.
Spodziewamy się około stu osób w rekrutacji, bo tak mniej więcej po poprzednim roku, po poprzednim roku było. Także mogę Ci powiedzieć, pod koniec listopada prawdopodobnie będziemy mogli się pochwalić na papierze, bo wiadomo jak to z intensywnością tych działań, ale dwustuosobową organizacją studencką.
To jest bardzo, to są bardzo duże liczby.
Zgadza się.
Gratuluję. I tak jakbyś miał podsumować jeszcze raz taki pakiet, który dajesz i który SimLE daje tym, którzy chcą dołączyć, nie tylko na pierwszym roku, ale może na drugim, na trzecim. Co takie SimLE oferuje w pigułce?
SimLE oferuje możliwość odnalezienia tego, co faktycznie chcesz robić w życiu. Ponieważ idziesz na studia i idziesz sobie na te studia pod takim kątem, że okej, wybrałem jakiś kierunek, to mnie mniej więcej interesuje. Ale tak naprawdę dopiero w toku studiów poznajesz, z czym się wiążą realia branżowe, jak może wyglądać realnie twoja praca po tym kierunku i tak dalej. W SimLE jesteś w stanie w faktycznych zastosowaniach inżynierskich, ale nie tylko, sprawdzić swoich sił, spróbować swoich sił, sprawdzić, co byś chciał robić, czego byś nie chciał robić. I uważam, że z perspektywy dwudziestokilkulatka to jest niesamowita, niesamowity przywilej, że możesz praktycznie bez odpowiedzialności, nie stoi nad tobą żaden szef, nikt na ciebie nie krzyczy, możesz w swoim tempie spróbować tego, co by cię interesowało i to zgłębiać. Jeśli to znajdziesz u nas, super świetnie. Jeśli nie, to przynajmniej masz jakąś perspektywę i doświadczenie.
Piękna idea.
Dziękuję bardzo.
Piękna idea. Bardzo ci dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że do przyszłego, jak najszybszego usłyszenia i zobaczenia się.
Dziękuję bardzo, dziękuję za rozmowę i dziękuję słuchaczom.
Ba- bardzo dziękuję za, za, za bycie i do usłyszenia. Cześć.
Cześć.